Dawno, dawno temu SpongeBoby, pingwiny z Madagaskaru, Kung Fu Panda. <laughs> Nie mam pojęcia, czemu ona jest pod wodą, ale stwierdzili, że wyjdą na powierzchnię, że pokonają ludzkość, że odbiją w końcu to, co im się należy. Żołnierze, walczcie, żołnierze, nie poddawajcie się. Gąbki, pingwiny i Kung Fu Pandy się nie poddają. Żołnierze też się nie poddają. Próbują jakoś zatrzymać hordę gąbek, ale to się nie udaje. Zobaczcie, gąbki przejmują świat, gąbki przejmują ląd. Koniec walki. A więc hej wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Ultimate Epic Battle Simulator. Nie mam pojęcia, co mi odbiło na początku, ale chciałem to zrobić. Ale kontynuując naszą fabułę z początku, mamy teraz nowoczesnych żołnierzy, którzy przygotowują się na atak SpongeBobów, którzy wyjdą oczywiście z tego jeziora. Spróbujmy ich znaleźć, bo nie wiem, czy oni... Widzowie, jak SpongeBob utonął pod wodą! <laughs> Po chwili regeneracji wracają SpongeBoby do siebie. Zobaczcie, ile ich jest, jest cała armia SpongeBobów. I oczywiście miasto będzie próbowało się obronić. Nie tylko żołnierze, ale też ludzie wyszli na ulicę, są dosłownie wszędzie. No, nie tylko na ulicę, też na dach wyszli czasami. Wzięli nóż kuchenny z domu i zobaczmy, jak sobie poradzą z armią SpongeBobów. Zobaczcie, co się z wodą dzieje. Widać, że SpongeBoby idą. O, tam! Wychodzą! Wychodzą wszyscy! Atakują miasto z różnych stron. Zobaczcie, rozdzielili się. Wszyscy żołnierze strzelają w SpongeBoby, a one się ani trochę nie zatrzymują. Biegną, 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 żeby się pozbyć wszystkich żołnierzy. Ile ich jest? Ile ich jest? Jest jakieś 100 tysięcy SpongeBobów tylko. Zobaczcie, wchodzą do miasta z tej strony. Ludzie za wszelką cenę nie chcą wpuścić SpongeBobów, ale zobaczcie, SpongeBoby otaczają żołnierzy. Atakują cywilów z nożami kuchennymi. Zobaczcie, cywil pokonał SpongeBoba. Jak to jest być SpongeBobem w ogóle? <laughs> Biegniemy, biegniemy. Dostaję cały czas, dostaję cały czas, ale wbijamy się, wbijamy się do miasta, widzowie. Czy mogę skakać? Nie mogę skakać. Wbijamy się. <laughs> O, zginąłem. Ale zobaczcie, z tego co widzę, mamy 50 tysięcy SpongeBobów tylko i 100 tysięcy jeszcze ludzi. Żołnierzy było tylko 10 tysięcy.
Ale zobaczcie, bronią się cały czas. SpongeBoby atakują cywilów tutaj, a żołnierze wykorzystali cywilów, żeby wycofać się i po prostu strzelać w SpongeBoby z daleka. Nawet wdarły się już do miasta, zobaczcie! Ale powoli giną. Nie no, ja wbijam do miasta, widzowie, wbijamy do miasta, wbijamy do miasta! Razem z naszymi przyjaciółmi gonimy żołnierza! Gonimy żołnierza! On się nie poddaje! Stój! Giń! Giń! <laughs> I zginął! Zginął, panowie, lecimy na następnych! Nie! Nie! <laughs> Biegną nasi koledzy nas pomścić. O co tutaj się dzieje? SpongeBoby przejęły miasto, zobaczcie! Tam też biegną! Wbijają tutaj i biją się z cywilami! Wszystkie SpongeBoby, jak i ludzie z miasta się schodzą! Zobaczcie, co tu się dzieje! Biegną wszyscy w jedno miejsce, żeby zakończyć tą wojnę! Nawet nie walczą ze sobą zbytnio! SpongeBoby walczyły do końca, ale zobaczcie, to jest koniec! Ludzie odbili miasto! Drodzy widzowie, mamy teraz nieco inną fabułę. Mamy tutaj Supermana, którego zadaniem jest oczywiście ochrona miasta. Ochrona przede wszystkim jego cywilów, ponieważ zobaczcie, mamy tutaj mieszkańców, którzy boją się o swoje życie. W sumie nie wiem czemu. <laughs> To wszystko, widzowie! To wszystko, co tutaj widzicie! Ta wyrzutnie bomby nuklearnej. Jest ich tak dużo, że nawet samochody stwierdziły, że uciekają z tego miasta. I ja już po prostu się boję, co się stanie. Stary, trzymam za ciebie kciuki. Zaczynamy! Zobaczmy, co się stanie i jak to będzie wyglądało, kiedy te rakiety zostaną wystrzelone. Supermana jeszcze tu nie ma. To są te bomby nuklearne? Czy jeszcze nie doleciały po prostu? Czy to są te... <laughs> Nic nie widzę! Nic nie widzę! Tak to powinno wyglądać. <laughs> Co tu leci? Czemu villagerzy latają? Co się dzieje? A kolejne pociski? Wow! Wow, to serio wybucha mocno! Czy wy umiecie jakkolwiek strzelać? Tak się strzela. <laughs> Poleciały do miasta! I zobaczcie, ludzie! Ludzie biegną, będą przejmować tą broń nuklearną! A co robi w ogóle Superman? Superman jest w tamtym miejscu, pod drzewami. Nawet jego życie widać, zobaczcie, ile ma życia. Ale widzowie, on wypadł za mapę i nie może pomóc już naszym villagerom. Została tylko jedna rzecz do zrobienia.
<laughs> Koniec tego miasta. Jak to wygląda? A broń atomowa leci. <laughs> Ale żeby zobaczyć, co nasz Superman potrafi, przygotowałem dla niego 10 czołgów. Tylko 10 czołgów. Powinien sobie bez problemu z nimi poradzić. Zobaczcie, on lata. <laughs> To nie wiem, czy to latanie jest. Stary, jesteś Supermanem. Czemu on jest taki powolny? Stary, jesteś Supermanem! Ty nie powinieneś latać w ten sposób. Leci! Leci! Zobaczcie, leci! <laughs> Dostał. Nie no, ja go muszę przejąć. Bierzemy Supermana. Wow, lecimy! <laughs> Bójcie się, bo lecę z prędkością 5 na godzinę, co prawda. Do góry oczywiście nie mogę lecieć, dlatego muszę ich jakoś zajść. Zajść z tej strony, nawet z tej strony we mnie strzelają. Teraz jest szansa. 300, bijemy po 300. No jeszcze z tej, no jeszcze z tej strony go zaszli. A on nie ma nawet szans z 10 czołgami. Nawet z jednym raczej nie ma. Widzowie, przyszedł czas na prawdziwą walkę. Mamy miasteczko za sobą. Miasteczko pełne mieszkańców. Jakieś 200 tysięcy jednostek żołnierzy, czołgów i tak dalej. Że tak powiem, <laughs> na 10 na 10 milionów zombiaków. <laughs> Powodzenia, powodzenia! Zobaczcie, wszystkie zombiaki biegną! Jak to wygląda? Przybliżmy się trochę! Zobaczcie, co tu się dzieje! Latają! Nawet ciężko to nazwać bitwą! Ale przez tą liczebność mogą wygrać. 150 tysięcy zombiaków już zginęło! Zobaczcie, biegną przez ulice miasta! Ludzie je bombardują! I jak na razie nie zginął żaden człowiek! Mimo że jest aż taka przewaga liczebna! Zginęło już 500 000 zombiaków! I cały czas giną w strasznym tempie! Tu górki się już tworzą! 600 tysięcy! Zobaczcie, jak to leci! Zobaczcie, jak bronimy te miasto! Ludzie przepychają te zombiaki i próbują odzyskać główne miasto! Nie no, nie wierzę! Zginęło 800 tysięcy zombiaków, a 20 ludzi tylko! Zobaczcie, to jest morze strzałów! Możemy być jednym z zombiaków! Zobaczyć, co się stanie. Mamy 200 życia, więc to nie jest w sumie jakoś super mało. <laughs> Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Biegniemy! Biegniemy! Zjeść jakieś mózgi! Ile ludzi tam jest? Biegniemy, nie poddajemy się! 60 życia, no... A, zginęliśmy. Milion zombiaków już zginęło. Czołgi podjeżdżają do miasta. <laughs> Villager się bije z zombiakami. Ludzie cały czas odpierają atak zombiaków. Co tu się dzieje? <laughs> Villagerzy! Co robią villagerzy? Ale zombiaki się nie poddają, zobaczcie ilością! Jakoś w końcu pokonują tych żołnierzy, chociaż jest mega ciężko. Zobaczcie, nawet odbijają już miasto, czołg wjechał do miasta. 2 miliony zombiaków już zginęło, ale zobaczcie, ta ilość się ani trochę nie zmniejsza. Zobaczcie, ile ich jest! One są dosłownie wszędzie, na każdej ulicy, na każdej, każdej ulicy. Jaka tu horda biegnie! Te hordy wyglądają przepięknie! Patrzcie, jaka górka się nawet utworzyła tutaj. I cały czas biegną na żołnierzy! A żołnierze utworzyli tutaj już formację, która raczej nie jest do przebicia, ponieważ strzelają tutaj wzdłuż i pozbywają się calusieńkiej ulicy zombiaków. 3 miliony zombiaków zostało już zlikwidowanych. Zobaczmy, jak to wygląda w przyspieszonym tempie. Wygląda to przepięknie. Jeszcze 4 miliony zombiaków żyje. Miasto już zostało całkowicie praktycznie odbite. Zostało też jakieś 50 tysięcy zombiaków. Została ta część miasta. Żołnierze próbują ją odbić. Wszyscy odważnie biegną tam i pozbywają się wszystkich zombiaków. Myślałem, że to koniec, ale tu też jest ich sporo. <laughs> Zobaczcie, biegną! Możemy też być w sumie żołnierzem i strzelać do tych zombiaków. Już dwóch zombiaków! Zobaczcie, wygraliśmy! Ludzie wygrali! Tego się w sumie nie spodziewałem, że 400 tysięcy ludzi wygra z 10 milionami zombiaków. Pozbyliśmy się wszystkich. Prawdopodobnie żaden czołg nie został zniszczony. Miasto zostało odbite. Przepraszam, nie mogę się powstrzymać. <laughs> Pa, pa, pa.